Hej, witam was ponownie w The Elder Scrolls V Skyrim. Ruszamy do twierdzy. Z powrotem zdobyliśmy laskę Magnusa. Zaatakował nas mag, który nie bardzo się sprawił. Miał zadanie nas zabić i odebrać nam laskę. Nie był zbyt mądry. Nie, nie, nie.
Mówi się, że w Skyrim widziano mnichów Psijik. To jakiś pradawny zakon. Kto by pomyślał, że oni jeszcze istnieją?
<laughs> No, któż by pomyślał? Zaraz, czy... Aha. Nie mogę się teleportować. Uuu! They are overrun.
Zabiję cię! Przysięgam!
To mnie ucieszy.
A ten pięściami się walczył z nim, no.
Udało ci się przeżyć. Czy to znaczy, że to masz? Miejmy nadzieję, że jest to tak potężne, jak sądzili Psychikowie.
Gdzie jest Mirabel?
Ona nie dała rady. Gdy stało się jasne, że będziemy musieli uciekać, została z tyłu, by zapewnić, że reszcie nie stanie się krzywda.
Porozmawiajmy jeszcze chwilę. Dlaczego jesteś tutaj?
Zobacz. Moc Ancano rośnie. Nie możemy przebić magicznej bariery, za którą się schronił. Mam nadzieję, że twoja wycieczka do Labiryntianu była owocna.
Chodźmy tam.
Będę tuż za tobą.
Zdziwię się, jeśli ktokolwiek z nas to przeżyje.
A, okej. Myślałem, że po prostu posiadanie laski. Fajne. A w drugą rękę... Zaraz, najpierw może tak. Pyk.
Aha, czyli noszenie tej broni sprawia, że czujesz się bezpiecznie. Tyle energii, tyle mocy. Nigdy wcześniej nie spotkałem się z czymś takim.
Myślisz, że nie wiem, co kombinujesz? Myślisz, że nie mogę cię zniszczyć? Mam w swoich rękach moc zdolną zniszczyć ten świat, a ty uważasz, że możesz coś z tym uczynić?
Nie mogę z tobą pogadać? Wow!
Czary nie działają.
Ha! Mam już dość twoich żałosnych prób magicznych. Nie możesz mnie tknąć!
Laska! Użyj jej na oku!
O! O! Dobry pomysł.
Laska! Użyj jej na oku!
Wciąż nalegasz? Dobrze. Więc chodź, zobacz, co potrafię.
Ostatni błąd.
Okej.
Mam w swoich rękach moc zdolną zniszczyć ten świat, a ty uważasz, że możesz coś z tym uczynić?
Nie mogę? Aj, muszę zapisać po tym całym...
Czary nie działają.
Mam już dość twoich żałosnych prób magicznych. Nie możesz mnie tknąć.
Laska! Użyj jej na oku!
Dość! Wciąż nalegasz? Dobrze. Więc chodź, zobacz, co potrafię. Hej!
Ostatni błąd.
O!
Śmiesz mnie wyzywać?
I nie ma, on już nie ma many pewnie, zabraliśmy mu wszystko.
Skończę z tobą. Śmiesz mnie wyzywać?
Magiczna anomalia jest ze mną? Zaraz. Weźmy... Czy nadal mam na tym używać?
Skończę z tobą. Nie można mnie pokonać.
Nareszcie.
On też zginie. Ach. A nie.
Wiedziałem, że ci się uda.
Co teraz robimy, Gandalfie?
Ja nie wiem. Ancano zniknął, ale cokolwiek uczynił oku, najwyraźniej wciąż to działa. Nie mam pojęcia, co robić.
Kuaranirze, cześć.
Wiedzieliśmy, że zwyciężysz. Twój triumf uzasadnia naszą wiarę w ciebie. Twe czyny dowodzą, że oddanie ci przywództwa na Akademii w Zimowej Twierdzy jest słusznym wyborem.
Skąd wzięła się twoja pewność, że pokonał Ancano?
Widzimy wiele wspaniałych rzeczy ukrytych przed twoim wzrokiem. Od dawna wiedzieliśmy, że ci się uda.
Co teraz zrobimy?
Oko stało się niestabilne. Nie może tu pozostać, bo mogłoby zniszczyć Akademię i ten świat. Należy je zabezpieczyć. Czyny Ancano dowodzą, że ten świat nie jest gotowy na coś takiego. Będziemy go strzec. Póki co. Masz teraz okazję kontynuować pracę na Akademii i wieść spokojne życie. Przyjmij naszą wdzięczność, arcymagu.
Co się dzieje? Psy-dzikowie? Tu i teraz? Co na Talosa? Udało się! Dzięki tobie Akademia jest znowu bezpieczna. Wiedziałem, że ci się uda. Śmiem twierdzić, że psi-dzikowie mają rację. Moim zdaniem nikt bardziej nie zasługuje na zostanie arcymagiem. Masz, to należy do ciebie. Komnaty arcymaga też. Jeśli będziesz mnie potrzebować, służę radą.
Szata arcymaga. Komnaty... Jak klucz do komnaty arcymaga.
Do
Mogę mieć maskę swoją, no.
następnego razu.
Od nowicjusza do arcymaga. W ogóle bardzo zwróćcie uwagę, jak szybko poprowadzona została ta... Kaptur nowicjusza. Jak szybko ta została poprowadzona linia fabularna. Za szybko moim zdaniem. O wiele za szybko, bo to już tak naprawdę jest koniec, kochani. Ten koleś w ogóle oglądał sobie stąd walkę?
Wydaje mi się, że moglibyśmy wysadzić połowę wschodniej Marchi, a ludzie i tak przychodziliby do nas po zaklęcia.
Możesz mnie podszkolić w zaklinaniu przedmiotów?
Jesteś we właściwym miejscu. Chętnie będę cię uczyć.
Dziękuję. Znamy tylko wypierdki magii tak naprawdę. Jakim prawem my zostaliśmy arcymagiem? No nie, no to jest głupie moim zdaniem. Ech. To nasze kwatery? Tak, jesteśmy już tutaj, to jest kwatera arcymaga, tak. Mamy składników od cholery. Czaszka trolla, nie dziękuję. Możemy coś skonstruować. O, nie mogę nic kombinować z kości smoczych, prawda? Odporność na magię. Osłabienie magii. Podatność na magię. Premia do zniszczenia. Za dużo mamy już tych przedmiotów. No, pff. Leżało spokojnie, bardzo dobrze. O, może nie w tą stronę, ale leży. Tu bardzo dużo rzeczy. Niezwykły klejnot. Ja pierdzielę! Potknąłem się o kufer, co tu się wydarzyło? Pieniądze. No kochani, to jest koniec tak naprawdę. Ale ja próbuję trochę przedłużyć, bo ten odcinek jest naprawdę krótki. Skoczymy tu jeszcze. Po co to leży na półkach, skoro możemy to wykorzystać, prawda? Magiczny katalizator.
O, jak szybko zaklinanie, jeszcze poziom. Dlaczego ja tego od razu nie zrobiłem? 285 magii, ale nadal 48 zniszczenia. Przemiana dwurącz? Nie możemy. Jak nie możemy? A przywracanie, sorry. A co regeneracja daje? A co tam było? Moment. Regeneracja magii jest to 25% szybsza! O Boże. Rzucanie oburącz czarów przewracania skutkuje zaklęciem zmaksymalizowanym. Pyk. Pięknie to wygląda, prawda? Animacje rzucania czarów dwurącz są naprawdę super. Bardzo ładnie wyglądają. Jak już mówiłem, magia została stworzona w Skyrim naprawdę ekstra. Po tym jak wyglądała... O! Cześć. Po tym jak wyglądała w Oblivionie, to było bardzo marne. Zgubiłeś się? Czy ty mnie śledzisz?
Być może uda nam się przetrwać kilka dekad bez żadnej... Być może uda nam się przetrwać kilka dekad bez żadnej katastrofy.
Czy są jakieś sprawy Akademii, w których mogę pomóc?
Byłoby naprawdę. Masz na myśli sprawy oficjalne? W takim razie... Nie, nie do końca. Ale trudno nie zauważyć, że dobrze ci idzie. Pniesz się w górę i w ogóle... Pracuję nad pewnym projektem, choć trudno nazwać go oficjalnym. Zastanawiam się, czy możesz mi w tym pomóc.
Mieszałeś się w coś niebezpiecznego?
Co? Nie, nie, na niebiosa nie. A przynajmniej nie wydaje mi się. To po prostu coś, czym wolę się nie dzielić. Po prostu przynieś mi kilka dwemerskich trybów. Muszę je zbadać, by sprawdzić, jakie metody zastosowano przy ich tworzeniu. 10 powinno wystarczyć mi do zbadania, jak są wyrabiane. To wszystko, czego potrzebuję.
Szczerze mówiąc, żeby <laughs> przyspieszyć, znaczy przyspieszyć, może właśnie przedłużyć niż przyspieszyć zakończenie tej serii. Ostatnie co zrobimy jako arcymag, to pójdziemy w miejsce, gdzie rozwaliliśmy bardzo dużo tych dwemerskich maszynek. Nie, dziękuję. Niebieżący obszar. Jak mogę wyłączyć? L, mapa świata.
To nie było Saarthal, tylko... O, zbadano właśnie, pyk. To chyba to. Boethia jest daedrycznym księciem oszustw, spisków i tajemniczych morderczych planów. Wiele mrocznych elfów uważa go za swego boskiego przodka. A to on jest. Mam nadzieję, że nie odrodzili się tu przeciwnicy. Przyznajcie, że strasznie taki błahy był cały ten wątek gildii. Tak, zdaje się, że to tutaj. Uff. Wróciłem tu jako arcymak. Arcymak, dobrze. Myślałem, że źle akcentuję. Trupów tu nie ma? Nie zostało nic? Przydałyby się. Ale chyba przeliczyłem się. Pręt. Dlaczego on potrzebuje ode mnie? Trybów. Czy tych kółeczek. Od tego czegoś. Kolejny pręt, kolejny pręt. Nie, ja tu raczej nie znajdę nic. Pewnie musiałbym odnaleźć nową lokację dwemerskich ruin. Jeżeli ktoś z was się interesuje, albo wie po prostu, bo grał, albo czytał gdzieś, albo widział gdzieś na YouTubie, czy gdziekolwiek. Jeżeli ktoś wie, widział, czy no wiecie, chodzi mi o informacje na temat krasnoludów, na dwemerów, tak? Jeżeli są jakieś, co się z nimi stało konkretnego, to bardzo chętnie bym się dowiedział. To jest dla mnie jedna z bardziej interesujących rzeczy w tym świecie w The Elder Scrolls Skyrim. Bo i naprawdę to jest bardzo ciekawe, cała rasa wyginęła, ja nie wiem, co się z nimi stało właśnie, więc to jest bardzo ciekawe. Hop. Cóż mogę zrobić, ja kochani, się z wami tylko pożegnać. Dlaczego tu ciągle mi ten bieżący obszar? Sanktuarium Boetia? Uuu, wiem. To przed chwilą mieliśmy wyjaśnienie, tak? A i myślałem, że będzie podpowiedź tutaj. To jest to bóstwo, tak? To jest daedryczna kapliczka. Tutaj być może wrócę elfem swoim mrocznym, bo to jest bóstwo mrocznych elfów.
Ale ja tak to wracam do Akademii Zimowej Twierdzy i z wami się pożegnam. Wybaczcie, że tak krótko i że tak łażenie na koniec bezsensownego zbierania przedmiotów, zdobywania poziomów. Ale cóż zrobić? Nie, nie mogę tak zrobić. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia. Nie w innych grach, bo jeszcze Skyrim będę nagrywać trochę. No, chciałbym się odwrócić tak.
Przetrwaliśmy trudne czasy i staliśmy się lepszymi czarodziejami. Tobie to zawdzięczamy, arcymagu.
O!
Dziękuję.
Właśnie przez takich jak Ancano do Akademii wstęp mają nieliczni.
A nie, to nie ty.
Gdyby nie ty, już byłoby po nas.
Czy możesz pomóc
Do następnego razu.
Dzięki tobie Skyrim pozostanie miejscem dobrym do zgłębiania tajników magii. Nawet jeśli większość mieszkańców cię za to znienawidzi.
Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia następnym razem w Skyrim. Jeżeli chcecie śledzić moje poczynania, zapraszam na Twittera. Siemanko!